Dzień dobry, witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku czwartkowej premierze, a właściwie wznowieniu zdrapki Owocowa Eksplozja. Zdrapka za pięć złotych, ja kupiłem takich zdrapek sześć. Dodatkowo mam jeszcze jednego pewniaka, superlinię. Jakby się okazało, że nic nie odda. Premierowa zdrapka. I co, tylko powiem o zdrapce, że papier wydaje się taki sam, takiej grubości jak był, nie tak jak w superliniach, że zmienili. Stopni wygranych jest dziewięć stopni od pierwszego, czyli siedemdziesiąt tysięcy, no i dziewiąty pięć złotych. Na co uda mi się dzisiaj wygrać, to zobaczę. Ja Wam oczywiście ślicznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, bo ich doszło ostatnio po moim apelu, po mojej prośbie. Za to Wam serdecznie dziękuję. No i wszystkim dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy. Ja teraz, drodzy widzowie, wezmę, zdrapię część tych symboli. Jeżeli się gdzieś utworzy jakaś linia, to już dalej nie będę drapał. Zdrapię na odcinku dalszym, a pozostawię po trzy albo cztery symbole. Zobaczę, jak to będzie, będzie szło. Dobra, no to ja się biorę za drapanie i wy mnie słyszycie dosłownie za sekundę. Ja jestem już z powrotem z wami. Zdrapałem sześć zdrapek, pozostawiłem tylko po cztery symbole. W jednej, jedynie jednej na razie utworzyła się zdrapce linia, w której z tych tutaj ja je teraz wymerdam, żeby akurat było troszkę ciekawiej i zaraz będziemy je drapać, ale zaczniemy od pewniaka, superlinię, zdrapka z numerem trzydziestym czwartym. Jest jedna wygrywająca linia, a tą linię otwiera mi leżak i teraz właśnie go dodrapię. Pozostało jeszcze kilka symboli do zdrapania, a właściwie to trzy. Zobaczymy, czy coś będzie jeszcze więcej, a może największym zaskoczeniem będzie dzisiaj właśnie superlinia. O, proszę, jest druga linia. No to nice. Ok. Pozostały jeszcze dwa symbole do zdrapania. I tak, parasol. Czy jest parasol? Jest parasol i jeszcze jeden symbol. To jest symbol sakwy. Są dwie sakwy, ale one nic nie otwierają. <clears throat> Dobra, sprawdzam, jaka jest wysokość wygranych w tej zdrapce, a mam piątaka i w drugiej linii, która była tutaj, jest również piątka. Kontrolne trzy razy R. No to fajnie, że się akurat udało. Dobra, ale dzisiaj przechodzę, znaczy teraz przechodzę do tych właśnie zdrapek premierowych, wznowieniowych. Owocowa eksplozja. Musimy znaleźć w jednym rzędzie. O, popatrzcie, akurat się trafiło, że jest ta z tą wygrywającą linią. Musi nam się otworzyć linia z tych wydrapanych owoców. Mi właśnie figa otwiera tą linię. Możecie mojego pieska Zorcie słyszeć, bo właśnie śniadanie szama. Nie będę Ją tam strofował, niech sobie dziewczyna poje. Dobra, a ja zdrapuję dalej i jest zdrapka z numerem jedenastym. Mam nadzieję, że Wam świetnie pójdzie na premierach. Wszystkim osobom, które drapią. Czego Wam serdecznie życzę, dlatego że trzeba lotto gołocić, ile się tylko da. A ja mam tak, pomarańcze. Tak, tu jeszcze jest pomarańczka. I jeszcze symbol jest, yy, to jest, co to jest? Awokado. I jeszcze mam tutaj awokado. Tutaj oraz tutaj. Więcej nie widzę. Dam odrobinę bliżej. Ostatnie dwa symbole to są gruszka i winogron. Mamy gruszkę jedną, tutaj gruszkę, winogron, gruszkę, winogron, tutaj są dwie gruszki, winogron, winogron i proszę, jest druga wygrywająca linia. No to super już. Nie będzie na pusto, bo już będzie dycha na pewno. Dobra, ja sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej. A ty, drogi widzu, w tym czasie zostaw łapkę w górę, proszę bardzo. No i o subskrypcję również cię bardzo proszę. A wygrane w tej zdrapce to jest... Wow! piętnaście złotych, chłopie, spokojnie. I w drugiej linii jest piąteczka, czyli dwadzieścia złotych. Sprawdzam kontrolne, jakie są. Czyli na wydane trzydzieści złotych ja już mam dwadzieścia. No to piękna premiera. Kontrolne trzy razy T. No wiadomo, nie wiem, czy to T ma być, czy nie. Ale, ale to tak powinno być. Czy zmienili, czy nie pozmieniali. T nie kojarzę, nie pamiętam, <clears throat> ale oczywiście mogę się mylić. Kolejną zdrapką owocowa eksplozja. Tutaj się jeszcze nic nie otworzyło. Zdrapka jest numerem dziesiątym. I drapię swoje kolejne dwa symbole. A mam awokado i borówkę. Yy, dobra, no to zaczynam od tutaj, dobra. Awokado, pojadłaś? No to dobrze. Awokado, borówka, dwie borówki i awokado. Proszę bardzo, jest linia, ale jaja. No to nie wiem, czy to tak... Może wszystkie będziecie mieli pełne, a ja będę miał <clears throat> jakąś pustą i się podniecam, że, że tak mi świetnie dzisiaj pójdzie. Dobra, ale awokado jeszcze zdrapuję i tutaj jeszcze borówkę zdrapuję. Jeszcze sprawdzę tylko, bo jak już jest zdrapka wygrana, to się jeszcze muszę jej przyjrzeć. I kolejne dwa ostatnie symbole to jest kokos i ananas. Mam kokos, kokos, tu jest ananas.
Kokos, kokos, kokos. Ananasa nie ma. No ale to trudno, że nie ma. Nic się nie dzieje. Ja sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej. Nie wiem, czy mówiłem, zdrapka jest numerem dziesiątym. A moja wygrywająca linia jest tutaj, a kwota to pięć <clears throat> złotych. Dobrej pięć złotych, wiadomo. Z każdej wygranej trzeba się cieszyć. A więc kontrole są pozmieniane, bo C C C to na pewno nie była piątka. Na pięć złotych. Kolejną zdrapką, już trzecią dzisiaj. Zdrapka z numerem czterdziestym. Tutaj, no już powiedziałem wcześniej, że było tylko w jednej zdrapce utworzone, więc już nie będę się powtarzał. A ona już właśnie była na początku. Kolejne dwa symbole to jest kokos i ananas. Tu mam kokoska, kokos, kokos w towarzystwie ananasa. Tutaj jest kokos, ananas, kokos, kokos. Proszę bardzo, wygrywająca linia. Czyli kolejna zdrapka wygrana. Aż nieprawdopodobne, że... Czekajcie, kokos, czy ten kokos i ananas. Czy był jeszcze gdzieś kokos i ananas? Nie było. I jeszcze zostały dwa symbole do zdrapania. I mam figę i jabłko. Figa i jabłko. Dobra, tutaj. Tutaj tak niedbale, bo tutaj już nie ma sensu, ale tylko jabłko, figa, jabłko i figa. Dobra, na samym dole jest ta wygrywająca liczba, znaczy liczba, kwota zdrapce z numerem czterdziestym, a jaka jest wygrana? Jest pięć złotych, czyli C C C. Wszystko się zgadza, C C C. No to już kasiury sporo odzyskanej, bardzo się z tego cieszę. A jeszcze pozostały trzy zdrapki, a może będą wygrane również, zobaczymy. <clears throat> Także drodzy widzowie, jeszcze raz proszę o subskrypcję, no bo widzicie, że szczęście do mnie powróciło. Wczoraj było ładnie, dzisiaj jest pięknie, można by rzec. A ja mam truskawkę i gruszkę. Gruszka, gruszka, tu jest truskawka, gruszka, jedna gruszka, druga gruszka, truskawka, truskawka. Tutaj mamy jedną gruszkę, drugą gruszkę i dwa symbole to są borówki i, i kiwi. Dobra, tutaj borówka, tutaj kiwi, kiwi, borówka, dwa razy kiwi i tutaj jest kiwi również tak szybko, no bo wiadomo. No, zdrapka <laughs> pierwsza okazuje się, że jest przegrana, czyli kontrolne powinny być różne. Tak, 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 kontrolne są różne, a to się zupełnie nic nie dzieje. <clears throat> Zdrapka, przepraszam, idzie do przegranych. Gdzie mam jeszcze te zdrapki? Dobra, tutaj są zdrapki. Kolejna zdrapka z numerem dwudziestym trzecim. <clears throat> No i dalej lecę, zobaczymy. Tu by się przydało co? Co to jest? Ja już zapomniałem, jak to się nazywa.
Będzie to powiem, <laughs> zapomniałem. Yy, dobra, winogronko, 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 winogronko i tutaj jeszcze i był, i co było jeszcze? I był melon, który jest tutaj, awokado, tak właśnie, moja już pamięć szwankuje. Yy, I melon jeszcze jest tutaj i tutaj i tutaj. Winogrono, melon, ja już więcej nie widzę przynajmniej. Kolejne już dwa symbole. Ostatnie to jest brzoskwinia i truskawka. Brzoskwinia i truskawka. No tutaj też nie będzie brzoskwinia. Ale nie ma truskawki. No co wyjdzie na to, że będą puste te ostatnie? No to też się nic nie będzie działo, bo i tak już tam jest troszeczkę wygrane. A ile to na końcu się powie? Dobra, zdrapka <clears throat> idzie do przegranych. No i już ostatnią dzisiaj tą zdrapką premierową, wznowieniową jest numerem szesnastym. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś dołożymy. Czy ja dołożę. A symbole to jest pomarańcza i karambola. Dobra, tu mam pomarańcze, pomarańcze. Tutaj, tutaj jest karambola, karambola, pomarańcza, karambola, pomarańczka i karambola. Więcej nie ma. Teraz drapię po jednym, żeby było ciekawiej. A mamy gruszkę. Tu jest gruszka, gruszka, gruszka. Więcej nie ma. I ostatni symbol to jest brzoskwinia. Tak, tu brzoskwinia, to nic nie daje. Tu jest też brzoskwinia i brzoskwinia. I tutaj jest też brzoskwinia. No to wychodzi na to, że zdrapka jest ta przegrana. Kontrolne są różne, Z, G, bla, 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 nie wiadomo co. <clears throat> Dobra, drodzy widzowie, no to zaraz się tylko uporam tutaj z tymi moimi zdrapkami. To te były przegrane. Także tak, na sześć zdrapek na wydane trzydzieści złotych. Przegrały trzy, a trzy są wygrane. Już je biorę. I tak, w jednej zdrapce była piąteczka, w drugiej zdrapce była również piąteczka, czyli zwrocik. No ale w jednej taka dzisiaj mini perełka, zdrapka owocowa eksplozja z numerem jedenastym, która dała dwadzieścia złotych. Także bardzo, bardzo sympatyczny wynik, jak, jak na lotto, jak na premiery przede wszystkim, bo to właściwie, no to co, dwadzieścia, trzydzieści złotych mam, tak? trzydzieści złotych, no to jestem, można powiedzieć, na zero, <laughs> a to już jest sukces duży. No i w superliniach, w tym takim pewniaku była dyszka. Także drodzy widzowie, ja Wam serdecznie dziękuję, że poświęciliście czas, żeby oglądać dzisiejszy odcinek. Życzę Wam jeszcze raz wysokich wygranych, jeżeli drapiecie, a nie tylko oglądacie. Życzę Wam wspaniałego dnia.
Zachęcam, zapraszam, proszę o subskrypcję mojego kanału, o łapkę pozostawioną w górę. A dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.